16:13. Dojeżdżamy do dworca z 3-minutowym, 4 prawie opóźnieniem. Niby przejezdna Hetmańska, a jednak pod tunelem żeśmy złapali 3 minuty. Tak będziemy sobie jechać teraz opóźnieni pewnie. Nie wiem, czy wiecie, ale już oddali do użytku przejście podziemne tutaj i przejazd rowerowy. Także można tutaj wjechać z tej strony i wyjechać tam naprzeciwko dworca PKS. Już ludziki korzystają.
Zostanie wykonać dzieło, której będziesz i ja to zabiorę.
O, no tu oczywiście nie można jechać, bo piesi idą. <laughs> Kurde. No jedź.